Szczególnie dlatego, bo no, Krzysztof przyjechał aż ze Śląska, 400 kilometrów z żoną w dodatku. Fajnie, że jeździ z żoną, ja też lubię jeździć z żoną. I proszę Państwa, no przecież wiemy, co się teraz dzieje, są blokady, no i żeby tutaj do Państwa zdążyć, no to już wyjechał w Dniu Kobiet. <laughs> Ale po południu. Nie, no żartuję, w każdym bądź razie no, proszę docenić fakt, że z nami jest. No, witam też wszystkich wagarowiczów, bo dzisiaj pierwszy dzień wiosny, szczególnie tych, którzy pracują na drugą zmianę, albo tych, którzy studiują wieczorowo. Witam Tomka Nowaka, profesora uczelni Uniwersytetu Siedleckiego, pana dyrektora Macieja Łuszczyńskiego, gospodarza. Proszę Państwa, no cóż, to może ja krótko po prostu o wystawie, tak chyba subiektywnie, bo można, no wystawa jest przepiękna, myślę, że można ją interpretować, przynajmniej ja tak jakoś spróbuję, w dwóch aspektach. No jeden aspekt to jest ten wizualny. Zdjęcia są bardzo malarskie, no, co jest dosyć rzadkie w fotografii w zasadzie. No, bardzo takie wielowymiarowe, walorowe, kompozycja, światło, klimat, więc ten aspekt jest absolutnie i ewidentnie no, powalający. No a drugi, no to oczywiście treść tych prac. No, treść tych prac. No, Krzysztof jak gdyby pokazał tutaj takie oblicze jakiegoś zamknięcia, ale myślę, że to może być taką przenośnią metaforą, że ten mój otaczający świat też może być albo zamknięty, albo otwarty. Ci ludzie niepełnosprawni, którzy tu występują, w zasadzie no, nie wyglądają jak, przepraszam za określenie, jak niepełnosprawni, a paradoksalnie ci niepełnosprawni są w zasadzie sprawni, a bywa tak, że pełnosprawni bywają niepełnosprawni. W każdym bądź razie, już reasumując tą moją wypowiedź, myślę, że to jest prosta historia, która ma wiele wątków, wiele takich metafor i z tego względu, że ona jest prosta i że ma tą wielość, myślę, że to jest sztuka przez duże S i ewidentnie myślę, że to jest coś wielkiego. Więc ja może po prostu oddam już głos Krzysztofowi i Krzysztof opowie o tym najlepiej.